Wydmy i plaże stanowią naturalne zabezpieczenie brzegów morskich. Wały wydmowe właściwie uformowane, zagospodarowane, pokryte pionierską roślinnością trawiastą, mogą skutecznie spełniać swoje zadanie odparcia ataku fal morskich. Z czasem zatrawione wydmy biologicznie krzepną, wyrastają rzadkie i chronione rośliny wydmowe. Umocnione wydmy porastają później krzewy. Dalszy rozwój biologiczny prowadzi aż do zalesienia terenu. Las jest najtrwalszą formą, najlepiej umacniającą brzegi. A oto oznaki niechlubnej działalności turystów i wczasowiczów, niweczących dzieło dziesięcioleci pracy Służby Ochrony Wybrzeża, Urzędów Morskich. Pamiętajmy o tym, że każde wejście na wały wydmowe powoduje wydeptanie cennych tam roślin. Nawet niewielkie uszkodzenia wydmy, a potęgowane przez wiatr i wodę, doprowadzić mogą do kosztownych i trudnych do naprawy szkód, a niekiedy do groźnych, nieodwracalnych następstw. Ingerencja człowieka polega na zatrzymaniu rumowiska, na podnoszeniu wydm lub poszerzaniu plaży. Rozdarta, przeorana wydma odsłoniła pokłady torfu, czyli szczątki dawnego lasu, który uległ nacierającym falom morskim. Przez rozluźnione i osłabione wały wydmowe otwiera się droga dla wzburzonych fal sztormowych. Podmywanie wysokiego brzegu powoduje powstawanie urwisk, osypisk i usuwanie się całych odcinków zboczy. Z osuwającą się ziemią chylą się i padają w dół wiekowe drzewa. Rocznie morze pochłania około 50 hektarów ziemi naszego wybrzeża. Obywatelskim i społecznym obowiązkiem turysty i wczasowicza jest kulturalna postawa oraz zrozumienie zachowania zabudowy wydm i wybrzeża w nienaruszonym stanie.